Cześć dziewczyny. Pomyślałam, że co środy będę robiła krótkie filmiki na temat psychologii koloru, bo miałam zapytania odnośnie moich postów, a co to znaczy, jak na przykład noszę kolor khaki, a co to znaczy, jak na przykład noszę kolor biały. Także pomyślałam, że będę robić takie krótkie prezentacje, żebyście mogły sobie do nich wracać, kiedy będziecie miały tylko na to ochotę. Na spokojnie sobie to przeanalizować, co mówi psychologia kolorów na temat nas, na temat naszych odczuć, naszych zachowań, jaki ma wpływ. Jest to dla mnie też bardzo interesujące. Także mam nadzieję, że będziecie pisać komentarze, jak jest u Was, czy też to faktycznie się sprawdza. Oczywiście jest to poparte badaniami już kilkunastoletnimi, także to nie jest coś, co jest wymyślone, tylko faktycznie są to badania, które potwierdzają, że kolory mają na nas bardzo duży wpływ. My na co dzień nie jesteśmy świadomi tego, że na przykład wybierając kolor na przykład niebieski, różowy, biały, kierujemy się takimi, a nie innymi emocjami. Także na dzisiaj taka krótka prezentacja o kolorze niebieskim, od niego zacznę. Będą też takie nowinki, ciekawostki. Także zaczynamy. Kolor niebieski, jak widzimy, tutaj nie ma oczywiście w całości pokazane wszystkich jego odcieni, ale ma 111 odcieni. Jedną z ciekawostek jest, że na przykład Van Gogh celowo wybierał pewne odcienie, aby wyrazić stany emocjonalne. Zawsze wybierał żywe odcienie koloru żółtego i niebieskiego, aby nadać kształt polom i gwiaździstym nocom. Jeżeli chodzi o psychologię koloru, to kolor niebieski jest najczęściej używanym kolorem w biurach i biznesie, ponieważ poprawia produktywność i nie rozprasza. Jest to kolor, który sugeruje poczucie pewności i zaufania do mark. Wykazano, że niebieski zmniejsza apetyt, dlatego nie powinien być wykorzystywany do reklamowania żywności. To kolor harmonii, wierności i współczucia. Jest to najzimniejsza barwa, ale mimo to jest związana z pojęciem duchowności i fantazji. Istnieje 111 odcieni niebieskiego. Jest to jedna z podstawowych barw. Dla malarzy najbardziej popularnym odcieniem niebieskiego był błękit oceanu. Był to najdroższy odcień, ale nadał ich obrazom wyjątkowego ożywienia.
Jeżeli chodzi o rozwój i świadomość, to kolor niebieski to nieograniczona niczym ogromna przestrzeń błękitnego nieba. To niezmierzona toń oceanu. To blask rozjaśnionego słońcem powietrza. Czy powietrze może mieć kolor? Oczywiście. Jeśli masz trochę fantazji, wyobraźni, ciut poetyckiego talentu. Niebieski to kolor osób inteligentnych i twórczych, parających się kreowaniem własnej przestrzeni i własnego życia. To także ludzie, którzy chcieliby po sobie coś zostawić, którzy chcą zapisać się w pamięci innych jako społeczni działacze, uzdrawiacze, artyści, pisarze. W najbardziej negatywnym wydaniu to osoby, które chcą za wszelką cenę być oryginalne, które potrzebują uznania innych, aby dostrzec własną wartość, które nie mogą żyć bez niemego zachwytu w oczach fanów. Tacy ludzie zawsze chcą być na pierwszym miejscu, zakasować drugiego i pozostawić po sobie wyraźny podpis. Główne znaczenie niebieskiego to chcę być niezwykły, niepowtarzalny, chcę zdobyć dobrą sławę i pozostawić po sobie pomnik oparty na moich dokonaniach. Chcę być mądry, inteligentny, twórczy. I tu jak widzimy, były to krótkie takie ciekawostki na temat koloru niebieskiego. Jestem ciekawa, co myślicie na ten temat, jakie są Wasze odczucia, bo ja na przykład czytając to, bo kolor niebieski jest moim ulubionym kolorem, stwierdzam, że jest w tym trochę prawdy, faktycznie. A czytając głównie rozwój i świadomość, ja na przykład zawsze chciałam coś po sobie pozostawić, nie wiedziałam, co będę w życiu robić i długo nie wiedziałam, czym się będę zajmować, ale zawsze miałam w podświadomości coś, co mówiło mi, że chciałabym coś po sobie zostawić i fajnie by było coś robić takiego, żeby ludzie mnie zapamiętali. Także wydaje mi się, że coś w tym jest. Nie wiem, znaczy jestem ciekawa Waszych odczuć, jak Wy na to patrzycie i komentujcie, zobaczymy, jakie będą komentarze. W następnym odcinku będzie o kolorze czerwonym, także miłego dnia Wam życzę. Przeczytajcie sobie jeszcze raz na spokojnie, przeanalizujcie i czekam na komentarze. Dobrego dnia.